Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym filmiku po dłuższej przerwie i przepraszam za nieobecność. Moją uwagę skupiają teraz inne rzeczy, ale na szczęście udało mi się zorganizować trochę czasu, żeby pokazać Wam filmik z twarzą miesiąca, bo wiem, że te filmiki się Wam podobają i również przez cały miesiąc używałam sobie kosmetyków firmy Too Faced. Firma Too Faced jest ze Stanów i byli tak mili, że wysłali mi kilka swoich bestsellerów, żebym mogła sobie wypróbować i faktycznie otrzymałam je na początku miesiąca i próbowałam ich cały czas i mam już kilka swoich no, takich wielkich hitów, więc chcę się z Wami podzielić i również to, co pojawia się w mojej twarzy miesiąca, to jest coś, co faktycznie używałam przez cały miesiąc, co mi się sprawdziło i możecie zobaczyć również takie nowsze kosmetyki, które testuję, jak się prezentują w akcji i jak wyglądają na twarzy i kilka zdań mojej opinii na ich temat. W tym miesiącu skupiłam się na makijażu twarzy, nie malowałam zupełnie oczu, oprócz dwóch drobnych akcentów. Faktem jest, że jest słonecznie i zazwyczaj wychodząc na zewnątrz zakładam okulary przeciwsłoneczne. A druga sprawa, czyli tego makijażu oczu nie widać. A druga sprawa to jest to, że jednak dla mnie twarz jest ważniejsza niż oczy, jednak z taką wyrównanym kolorytem, z promienistą twarzą, pokrytą również bronzerem, czuję się pewniej niż w samych pomalowanych oczach, więc jeżeli miałabym wybierać z tych dwóch i wybrać albo oczy, albo twarz, to wybieram zawsze twarz i w tym miesiącu właśnie postawiłam na twarz, jak i również dużo kosmetyków do twarzy miałam firmy Too Faced do przetestowania, więc jakby nie było, nałożyłam je praktycznie wszystkie, żeby zobaczyć, jak się sprawdzają. Sprawdzają się świetnie, więc jeżeli chcecie zobaczyć właśnie kosmetyki Too Faced w akcji i również korektor Prolongwear z Maca, to zapraszam do oglądania. Zacznę od nałożenia bazy i jest to baza, o której słyszałam w internecie. To jest baza Hangover i to jest po prostu taka nawilżająca, odbudowująca, regenerująca baza pod makijaż. Ona nie jest zupełnie silikonowa, ona ma za zadanie bardziej nawilżyć twarz i wygładzić ją, ale w taki, wiecie, nie silikonowy sposób, tylko w taki bardziej naturalny. I mi się bardzo podoba opakowanie, że to jest tubka z pompką. I ta baza tutaj krzyczy, że jest na bazie wody kokosowej, ma elektrolity i probiotyki. Bardzo mi się podoba, bo to jest właśnie taki lekki, lejący się biały krem i nałożona na twarz przynosi taką ulgę, takie przyjemne odświeżenie i bardzo szybko również się wchłania i tak jakby nakłada na twarz, nie wiem, wodę, jakbym sobie spryskała twarz mgiełką, takie przyjemne właśnie lekkie uczucie. I on zaraz się wchłania, ale zostawia Zostawia uczucie nie warstwy, tylko uczucie takiego ładnego, fajnego nawilżenia. I właśnie tej bazy sobie używałam, bardzo mi się podoba. I podkład, którego używałam przez ostatni miesiąc, to jest właśnie Born This Way, którego chciałam już użyć od długiego czasu, wypróbować go, bo widziałam na zagranicznych blogach, dziewczyny po prostu były mega zachwycone tym podkładem i bardzo byłam ciekawa, o co chodzi, bo on mówi, że to jest taki niewykrywalny podkład na twarzy, który daje średnie do pełnego krycia i jest na bazie wody kokosowej, nie zawiera oleju, więc super do cery mieszanej tłustej. Zawiera również alpejską różę i kwas hialuronowy, więc bardzo ciekawy, ciekawy skład jak na podkład i bardzo w ogóle te opakowania są prześliczne. I ja sobie dobrałam odcień Ivory, który no całkiem dobrze wygląda na mojej skórze i jest właśnie taki żółtawy i świetnie, świetnie dopasowany jest do mojej skóry, mimo że moja jest taka bardziej oliwkowa. I on jest taki, jak widzicie, lejący się zdziebko, jest bardzo lekki, bardzo, bardzo. I będę nakładać pędzelkiem 102. Powiem tak, że jak chciałybyście utrzymać mocne krycie, to polecam dwie warstwy. Przy nałożeniu jednej warstwy mam taką jakby to powiedzieć, wyrównany koloryt skóry, ale nie na przykład te zaczerwienienia, które mam tutaj, prześwitują, więc tutaj muszę nałożyć ekstra podkład lub przykryć to korektorem. Ale jest faktycznie niewyczuwalny i niewidoczny na skórze, co mi się bardzo podoba. I korektor, jaki ja używałam, to na początku miesiąca kupiłam MAC Pro Longwear i wszyscy o nim już dawno mówili w świecie makijażu i ja go jeszcze nigdy wcześniej nie miałam. Na pewno wiele z Was zna ten korektor i sobie chwali, bądź nie. I wiele z Was jest, bo kiedyś pisałam na Facebooku o nim, i wiele z Was jest zawiedzione, że nie daje pełnego krycia, no bo to nie jest korektor, który MAC reklamuje jako korektor z pełnym kryciem. On ma takie krycie średnie, on ma być długotrwały, więc jeżeli macie naprawdę mocne sińce, to on może niekoniecznie się sprawdzić. Ja mam odcień NC15, chciałam taki jaśniejszy, żeby móc właśnie rozjaśniać sobie środek twarzy, tak jak to zawsze lubię robić. I on ma pompkę i zgodzę się z tym, że faktycznie z tej pompki strasznie dużo wychodzi, więc bardzo ostrożnie zawsze się staram i tak pół pompki, żeby wyskoczyło. Ale ja i tak robię nie tylko okolice pod oczami, tylko właśnie tutaj środek twarzy, więc nie narzekam na taką ilość, jaka mi tutaj wyskoczyła. I na początku palcami, jest bardzo taki lejący, bardzo taką lekką konsystencję, więc jakby pasuje mi tematycznie do tego podkładu, jak i do tej bazy. Wszystko jest bardzo takie lekkie, fajnie stapiające się ze skórą, niewidoczne na skórze. Więc ja sobie zawsze zaznaczam te tutaj punkty.
I teraz gąbeczką Beauty Blender wszystko ładnie rozetrę. Muszę powiedzieć, że korektor sam w sobie bardzo mi się podoba, faktycznie jest bardzo długotrwały i nie zbiera się pod oczami, ale naprawdę nakładam go odrobinkę i odrobinką pudru przypudrowywuję zawsze, więc to się ładnie trzyma, nie zawsze korektory lubią się z pudrami, nie zawsze ten puder je powstrzymuje przed zbieraniem się, więc tutaj to duo puder i ten korektor faktycznie się zgrywają i dobrze to wszystko wygląda nawet po wielu godzinach, więc z korektora jestem zadowolona i z przyjemnością się go używa. Muszę powiedzieć, że troszkę mi przypomina ten korektor, którego używałam wcześniej, również ma taką luźną konsystencję, jest lekki, bardzo długotrwały pod oczami, także powiedziałabym, że są całkiem podobne te dwa korektory. Tak samo długotrwałe tak naprawdę. No i dalej przypudrowuję twarz jak w zeszłym miesiącu pudrem Hourglass w odcieniu Diffused Light, to jest puder Ambient. I bardzo mi się ten puder podoba i nadal go używam i uwielbiam, naprawdę, uwielbiam to, jaki piękny blask daje cerze, jak ładnie i delikatnie, naturalnie zagruntowuje podkład bez takiego efektu takiej pudrowej, matowej, wiecie, twarzy, bez wyrazu. Tylko zostawia taką fajną, połyskującą warstwę, którą widać tak naprawdę na żywo najbardziej. I ja to robię tak, że wklepuję sobie to pędzelkiem. Tutaj mam pędzelek 126. I jak zawsze podkreślam brwi kredką Archery firmy Soap & Glory. Już tyle ich zużyłam. Nie wiem, czy to jest moja, nie wiem, siódma, ósma i jeszcze mam w zapasie. Skończy mi się jedna, sięgam po drugą, bo kupuję więcej zawsze w promocji. Uwielbiam tą kredkę i jestem jej naprawdę wierna. Niezawodna jest. I brwi przeczesuję moim żelem do brwi z MAC. I krawędzie wyrównuję i rozjaśniam pod łukiem brwiowym kredką cielistą. I od razu tą kredką pomaluję sobie linię wodną. Takie szybkie odświeżenie, powiększenie. I teraz do gry wkracza chyba najbardziej pozytywnie zaskakujący kosmetyk dla mnie, który dostałam w tej paczce z Too Faced. To jest taka czwórka do konturowania, Cocoa Contour się nazywa.
I mamy tutaj taki chłodniejszy odcień satynowy do konturowania, taki jasny puder, on również jest taki satynowy, czyli mają taki delikatny, bardzo delikatny blask, delikatniejszy od tego pudru z Ambient nawet. Mamy tutaj, to jest niby rozświetlacz, ale to jest taki jasny puder z drobinkami złota, który nie przypadł mi do gustu. I również ten odcień do konturowania, jak widzicie, jest taki czerwony brąz, który również nie przypadł mi do gustu, więc jak dla mnie te dwa u góry odcienie wygrywają i gdybym to miała w paletce osobnej, w dużych rozmiarach, to by mógł być mój jedyny zestaw do konturowania na całe życie, bo naprawdę to jest tak genialne. Najlepsze produkty do konturowania, jakie miałam, bez dwóch zdań. Podoba mi się w nich wszystko, konsystencja, odcień. No i wygrywają bezkonkurencyjnie zapachem, bo cała ta paletka, jak i również inne kosmetyki tej firmy pachną po prostu takim świeżym kakałem, takim kakałem, ale takim słodkim kakałem i za każdym razem jak otwieram tą paletkę i się maluję, to mam ochotę na czekoladę. I no są genialne, nakłada mi się je po prostu jak marzenie. Wszystko w nich mi się podoba, wszystko. Także tym właśnie bronzerem wymodeluję sobie twarz. Jak widzicie, bardzo szybko i sprawnie się nakłada. Jest idealnie napigmentowany, że nie za dużo, nie za mało. To wszystko mi się w nim podoba, naprawdę. I bardzo podoba mi się w tym bronzerze również to, że często sięgając po inne bronzery musiałam, no nakładając szczególnie na czoło, musiałam potem wrócić jakimś czystym pędzelkiem bądź odrobiną pudru, żeby to rozetrzeć, bo czasami zostawały mi takie widoczne kreski tam, gdzie mi się nabrał na pędzel i nie strzepnęłam dobrze, nie ściągnęłam nadmiaru, to wtedy no, robiły mi się takie widoczne kreski. Z tym tutaj nie muszę uważać, po prostu sobie go nakładam bezpośrednio i żadnych tutaj smug nie mam. Przepięknie się blenduje, no jest naprawdę rewelacyjny. I teraz sięgam po płaski pędzelek, takim najlepiej się takie jasne pudry modelujące nakłada i biorę ten tutaj odcień. W ogóle ten się nazywa Light Cocoa, a ten tutaj ciemniejszy, którym modelowałam twarz, to jest Medium Cocoa. I ten jasny nakładam w miejscach, gdzie chcę rozjaśnić twarz, czyli tak jakbym podążała śladami, gdzie nakładałam wcześniej korektor, czyli środek brody, pod oczami, środek nosa i czoła. I on tak również fajnie, delikatnie rozświetla. Nie wiem, czy to widzicie, daje taki blask w skórze. W tych sztucznych światłach to się mocniej mieni. W dziennym świetle jest to bardziej takie rozmyte, bardziej rozproszone i daje efekt takiej fajnej, promienistej, niematowej, takiej, wiecie, murbeton mat twarzy, na której wszystkie zmarszczki widać i tak dalej. Wszystkie niedoskonałości tak naprawdę. Bo i mocne rozświetlenie, i mocne zmatowienie uwydatnia wszystkie takie nierówności na skórze i zmarszczki.
Jeszcze tak szybko, żeby pokazać paletki do cieni, które dosłownie dziubnęłam parę razy, ale to nie był mój makijaż przez cały miesiąc, więc dosłownie może dwa razy pomalowałam się tymi cieniami brązowymi. Ale te paletki wyglądają tak, chciałam Wam tylko pokazać, jakie są boskie. I ta się nazywa Neutral Matte, jest to bardzo ładna taka, przypomina mi trochę z Urban Decay tą Basics Palette. Ma wszystkie właśnie odcienie jasne i takie brązowe do naturalnego makijażu dziennego, wszystkie są matowe. A ta się nazywa Semi Sweet Chocolate Bar i również taka piękna matowa, nie matowa, tylko metalowa paletka, wygląda jak tabliczka czekolady. Bardzo stabilna i pięknie zrobiona i ma tutaj śliczne, śliczne odcienie i połyskujące i matowe. Podoba mi się ogromnie i również pachnie czekoladą, co jest niesamowite. Piękne są te paletki, a ta wygląda z przodu tak. Śliczna jest, po prostu są przepiękne. Na pewno je Wam pokażę jeszcze w przyszłości. No i teraz rozświetlacz. Rozświetlacz, jakiego używałam, to jest Becca Champagne Pop, zrobiona przy współpracy z Jaclyn Hill, taką bardzo znaną amerykańską youtuberką. I ten rozświetlacz jest piękny, on jest, wiem, że wszędzie wyprzedany, niedostępny w Europie. Ja go kupiłam dzięki uprzejmości jednej z widzek, która mieszka w Kanadzie i znalazła, znaczy kupiła mi w Sephorze online i była tak miła, że mi przesłała, także pozdrawiam się bardzo serdecznie i dziękuję strasznie, że mogłam go jakoś zdobyć dzięki Tobie. I ten rozświetlacz jest przepiękny. Jeżeli kochacie rozświetlacze, lubicie mocne rozświetlenie, tak jak ja, to Wam się bardzo spodoba. Jest to rozświetlacz w takim złotym odcieniu, ale jest najmocniejszym rozświetlaczem, jaki mam. Daje dosłownie efekt takiej mocnej tafli, której jeszcze nie widziałyście nigdzie. Sam w sobie ma taką luźniejszą trochę konsystencję. Jest dość taki, to jest taki puder prasowany, ale taki czuć pod palcami, że jest taki sypki, że nabiera się go dużo. Czasami tak z minerałami mamy. I jak widzicie na palcu, a teraz na dłoni, zobaczcie, jaki jest bardzo intensywny. Już nałożę więcej i jakoś tak z daleka, widzicie? Praktycznie mi zmienił kolor skóry, że nie widać skóry, tylko widać, jak mocny jest ten rozświetlacz. Ma złotawy taki odcień, więc bardziej polecałabym go do takiej ciepłej cery. Taka chłodna, jasna, alabastrowa cera lepiej wygląda w takich bardziej szampańskich, mimo że to się nazywa champagne pop, ale bardziej w takich coś jak Mary-Lou Manizer, coś jaśniejszego, coś bielszego. To jest jednak takie złoto troszkę wpadające w brzoskwinie. No i właśnie tego rozświetlacza używam cały czas w dwóch miejscach, na kościach policzkowych i w kącikach, i zaraz go nałożę. Dosłownie odrobinka wystarczy. Za pierwszym razem jak go nałożyłam, to tak wow, ale on jest mocny. Zobaczcie, jak bardzo mocno się mieni. Trzeba z nim, że tak powiem, uważać nawet, jeżeli nie chcemy sobie pokryć za dużej części twarzy nim. Dlatego ten pędzelek jest idealny, bo on idealnie sobie tutaj wyznacza nam tą linię kości policzkowej i dalej nie wyjeżdża.
Także nakładam go tam, gdzie zawsze i zmieniam pędzelek na mniejszy i nakładam go troszeczkę w wewnętrznych kącikach, takiego dodatkowego rozświetlenia. Więc nawet jak nie mamy makijażu oczu, to jednak ta linia wodna rozjaśniona i kąciki rozjaśnione dają taki efekt bardziej takiej wyspanej twarzy. I w tym miesiącu również sięgnęłam po róż, bo dostałam wszystkie odcienie nowych róży Love Flush firmy Too Faced. I z tych wszystkich, tutaj mam jeszcze jeden, gdzie nie ma opakowania, którego będę używać. Z tych wszystkich najbardziej wpadł mi w oko ten tutaj taki brzoskwiniowy, wiadomo. Ale jak go otworzyłam, trochę się rozczarowałam, bo jak się okazuje, wszystkie te róże mają takie no, drobinki w sobie, są takie mocno rozświetlające, gdzie już z tym rozświetleniem, które mam teraz na twarzy, no nie bardzo mi się to widzi. Żeby dodać troszeczkę koloru twarzy, wolę jednak matowe róże. I ten okazał się, no nie wiem, czy widzicie, on ma taką złotą poświatę i jak go zobaczyłam na dłoni, to ma delikatnie brzoskwiniowy odcień, ale no tak dość mocno mieni się na złoto, więc do tego makijażu niestety totalnie nie, ale do makijażu, gdzie nie mam na przykład rozświetlacza, tylko szybko bronzer i odrobinę tego różu, jak najbardziej wtedy bym go użyła. W ogóle opakowanie jest przepiękne, jest taki złoty napis i piękne serduszko, które fajnie leży w dłoni. Ten się akurat nazywa I Will Always Love You, a tego, którego będę używać i używałam przez cały miesiąc, to jest Baby Love. Taki naturalny odcień, wpadający w róż i najmniej zdrobinkowany z tych wszystkich. Jak widzicie, nie mieni się aż tak. Jest delikatnie satynowy, ale nie aż tak opalizujący i błyszczący jak tamte, rozświetlający. Także jego odrobinkę nałożę sobie na środek tutaj policzków, bo nie mam makijażu za bardzo, widzicie, oczu. I tylko troszkę koloru będę mieć na ustach, ale też policzki zaznaczę, tak żeby troszkę życia im dodać. I do ust używałam takiej nawilżającej pomadki albo balsamu z kolorem, jakkolwiek to nazwać. Dostałam trzy odcienie: Naked Dolly, Nude Beach i Juicy Melons. Ja używałam Juicy Melons i to jest takie metalowe, bardzo ładne złote opakowanie. I to są takie pomadki, które są bardzo mocno nawilżające, zawierają peptydy i wyciąg z kwiatu lotosa. I to jest taka pomadka, która no, ma całkiem mocny kolor, ale jedno jej muszę przyznać, faktycznie bardzo mocno nawilża, więc do takiego makijażu, wiecie, dziennego, na którym za dużo się nie dzieje, tylko ta twarz jest tak zrobiona, to taki komfort na ustach to jest idealne dopełnienie, więc to jest to, czego szukałam w produkcie do ust i ten okazał się naprawdę świetny. Zobaczcie, ma bardzo, bardzo ładny, taki świeży, soczysty kolor.
Jeszcze myślę, warto wspomnieć o tuszu do rzęs Too Faced, nazywa się Better Than Sex, jakkolwiek się to nazywa, ale jest bardzo, bardzo dobra. Dwa razy, przyznam szczerze, pomalowałam tylko rzęsy w tym miesiącu i te dwa razy były tą maskarą i muszę powiedzieć, że bardzo pięknie pogrubia i zagęszcza i wydłuża rzęsy i daje efekt takich lekkich rzęs. Nie czuję zupełnie tuszu na rzęsach, nawet po przejechaniu palcem czujemy, jakbyśmy mieli niepomalowane rzęsy. Bardzo mi się podoba również opakowanie, jest takie twarde, metalowe. Także na pewno też pokażę Wam ten tusz jakoś lepiej w innych filmikach w przyszłości, ale pomyślałam, że warto o nim teraz wspomnieć, bo jakby Was coś zainteresowało z Too Faced, to warto też właśnie sięgnąć po ten tusz. No i tak wygląda moja twarz miesiąca na sierpień. Mam nadzieję, że Wam się miło oglądało i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pozdrawiam.